Dziś pokażę Ci, jak wykorzystać ekosystem Apple, żeby przyspieszyć pracę, usprawnić komunikację z klientami i po prostu działać bardziej profesjonalnie. To nie będą oczywistości, tylko funkcje, które realnie zmieniły mój workflow i mogą również Twój. Zaczynamy od mojego numer 1 na tej liście, czyli iCloud i współdzielone foldery. Jeśli masz klientów, z którymi regularnie współpracujesz lub też swoich współpracowników, to wiesz, że wymiana plików powtarza się non-stop. Logotypy, poprawki, skrypty, próbne i finalne wersje. I zamiast wysyłać to wszystko przez różne zewnętrzne transfery, możesz mieć jedno miejsce dostępne dla wybranych osób zarówno na Macu, iPhone'ie i iPadzie. Jak to zrobić? Wchodzisz w iCloud Drive, tworzysz nowy folder, nazwijmy go Klient 1. Klikasz Udostępnij i wybierasz Współpracuj. Teraz decydujesz, jak chcesz zaprosić drugą osobę. Ja zwykle wybieram link i wpisuję Apple ID klienta. Od tego momentu ten folder pojawia się także u niego. Synchronizuje się automatycznie i każdy z Was może wrzucić tam pliki związane z projektem. Zero bałaganu i zero dublowania plików. A jeśli chodzi o sam iCloud, żeby w pełni korzystać z tych funkcji, warto mieć trochę więcej przestrzeni niż te podstawowe 5 giga. To jest zdecydowanie za mało przy większych projektach. Ja osobiście używam pakietu 2 tera i to w moim workflow sprawdza się najlepiej. Subskrypcja oczywiście kosztuje parę złotych miesięcznie, ale w naszej branży to naprawdę niewielki wydatek w porównaniu do wygody i możliwości, które dostajesz. A jeśli masz już choćby najtańszą subskrypcję iCloud, to warto wiedzieć, że dzięki niej możesz uzyskać adres mailowy z własną domeną dosłownie za grosze. I ogólnie końcówka gmail.com albo iCloud.com jest ok, ale skoro możesz mieć taki mail personalizowany z Twoim nazwiskiem lub nazwą Twojej firmy, to naprawdę robi różnicę w oczach klienta. Wygląda poważniej, a sama domena często kosztuje kilka, kilkanaście złotych. Jak to zrobić? Wchodzisz na iCloud.com, szybki dostęp, niestandardowa domena mail. Masz tutaj dwie opcje. Kup domenę bezpośrednio przez Apple i wtedy oni zajmują się całą konfiguracją, ale wszyscy wiemy, jakie mają przebitki cenowe. Albo dodać domenę, którą kupiłeś wcześniej lub zaraz taką kupisz na jakiejkolwiek stronie, która sprzedaje domeny. Ceny są naprawdę niskie, nie trzeba sugerować tutaj żadnych konkretnych miejsc, ale podam kilka linków w opisie. Jeśli masz już własną domenę, wpisujesz jej nazwę, a iCloud wyświetli Ci dokładne instrukcje, co musisz ustawić w strefie DNS. Są to rekordy MX, TXT, SPF, CNAME, nie wiem, jak to się czyta, brzmi groźnie, ale sprowadza się do przeklejenia kilku linijek w panelu Twojego operatora i zajmuje to dosłownie kilka chwil. Drobna uwaga, jeśli korzystasz z kreatorów stron typu Wix albo Squarespace, to te ustawienia DNS zmieniasz już tam, a nie u pierwotnego rejestratora domeny. A jeśli masz jakiekolwiek pytania, to śmiało zostaw komentarz. Ale ogólnie to już gotowe, bo od tej pory możesz wysyłać i odbierać maile z własnego adresu.
Ale właściwie gdzie? No właśnie, w aplikacji Poczta. Po pierwsze, możesz tam podpiąć praktycznie każde konto mailowe. Każde związane z iCloud jest już tam natywnie wprowadzone, ale nie ma ograniczeń, więc możesz tam wprowadzić swoje konto Gmail, Yahoo, a nawet Onet czy WP. Wszystko będzie działać w jednym miejscu. Dzięki temu nie musisz co chwilę skakać między różnymi stronami i aplikacjami. Po drugie, poczta pozwala wysłać pliki nawet do 5 giga. Generuje się link iCloud, który działa przez miesiąc. I co najważniejsze, to w ogóle nie wlicza się w Twoją przestrzeń iCloud. Więc jeśli nie chcesz korzystać ze współdzielonych folderów, to jest naprawdę świetna alternatywa. Załączniki. Jeśli zapiszesz plik z maila, zawsze jednym kliknięciem możesz wrócić do tej wiadomości, z której pochodzi. Wydaje się to naprawdę marginalnym plusem, a naprawdę czasami dobrze zwrócić do wiadomości, z której pochodzi faktura czy inny załącznik. Kolejna funkcja to przypomnienia. Jeśli teraz nie masz czasu odpisać, ale wyświetliłeś wiadomość i nie wyróżnia się ona niczym, co przykuje Twoją uwagę, ustaw przypomnienie, a mail wróci w odpowiednim momencie. Podsumowując, masz jedno narzędzie, które ogarnia Ci wszystkie skrzynki, ułatwia organizację i jeszcze rozwiązuje problem z dużymi plikami. Osobiście nie wyobrażam sobie wrócić teraz do innego klienta poczty. Kolejna rzecz, która często umyka twórcom i nie tylko im, to możliwość współdzielenia subskrypcji w ramach chmury rodzinnej. Wiele aplikacji, z których korzystamy na co dzień, pozwala na używanie zakupionych licencji na wielu urządzeniach należących do tej samej grupy rodzinnej. Pierwszy przykład z brzegu? No choćby Final Cut Pro. Ty jako założyciel kupujesz, a korzystać mogą inni członkowie twojej grupy. Jak to ustawić? Bo nie jest to tak oczywiste. Wchodzisz w ustawienia, rodzina, twoje konto, zakupy. I tutaj zaznaczasz udostępniaj moje zakupy. No i z poziomu tego konta wszystko jest dobrze ustawione. Ale teraz jeśli ktoś z twojej rodziny chce skorzystać na przykład z Final Cut'a, to może się zdziwić, że w App Store nadal istnieje napis kup, a nie pobierz. Ale wystarczy wejść w swoje konto, kupione i tutaj zaznaczasz kupione przez i wskazujesz głowę rodziny. W ten sposób uzyskuje się dostęp do wszystkich zakupionych aplikacji przez głowę rodziny. Kolejna funkcja, o której być może nie wiesz, to AirDrop, ale na sterydach. Doskonale wiemy, jak to jest z większą ilością plików albo po prostu z większymi plikami. Transfer leci wolno, czasami się zawiesza, ewentualnie ekran się wyłączy i koniec przesyłania. Jest na to oczywiście prosty trik, bo wystarczy, że podłączysz iPhone'a kablem do Maca i użyjesz AirDrop tak jak zawsze. Różnica jest taka, że wszystko leci właśnie po kablu, więc transfer jest kilka razy szybszy i stabilny. To naprawdę mały, ale według mnie mega przydatny tip, który w codziennej pracy z dużymi plikami oszczędzi Ci sporo czasu. I jeszcze jedna aplikacja, którą zostawiłem na sam koniec tego filmu, to Hyperduck. Jako twórca często przeglądam różne aplikacje, takie jak Pinterest, TikTok, Instagram, YouTube i tak dalej. Mogę wprawdzie coś zapisać, ale wszystko jest wtedy wewnątrz danej witryny lub aplikacji. I łatwo o tym zapomnieć. Hyperduck daje nam super opcję Send to Mac, która działa podobnie jak wysyłanie witryn do Maca za pomocą AirDropa, ale niezależnie od odległości i aktywności naszego Maca. Załóżmy, że jedziesz autobusem lub siedzisz w Bolcie.
Widzisz coś, co mógłbyś wykorzystać do jakiegoś nowego projektu, wysyłasz do Maca i przy kolejnej okazji, kiedy tylko otworzysz swojego Maca, automatycznie zobaczysz daną witrynę. Mało tego, masz nawet historię wysyłania, więc nawet jeśli jakimś cudem zamkniesz sobie tą stronę, to nic ci nigdy nie umknie. Jest to o tyle fajne, że w momencie, kiedy otwierasz Maca, jesteś częściej gotowy do tworzenia projektu lub jego kontynuacji i pozwala ci od razu wrócić do tej myśli, nie zostawiając tego na później. Jeśli którykolwiek z tych tipów przyda ci się w codziennej pracy albo po prostu odkryłeś coś nowego, to daj znać w komentarzu i zostaw łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i do następnego.